Cześć! Wszystko, co powinieneś aby wiedzieć, aby przeżyć w Zielonej Wyspie Mrzeżyno, punkty orientacyjne w terenie, czyli Góra Marynarska. Według mieszkańców Mrzeżyna Góra Marynarska jest najwyższą górą na terenie naszej wyspy i w zasadzie szerzej nawet miejscowości. Dlaczego mówię, że miejscowości? Ponieważ zgodnie z przewodnikiem Ziemia Gryficka tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden, wydanej przez Instytut Zachodniopomorski w Szczecinie oraz Gryfickie Towarzystwo Kultury w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, najwyższe wzniesienie w okolicy Mrzeżyna to Lesica, Cyganka i Mrówcze Góry. Mrówcze Góry to są te po zachodniej stronie, zaraz przylegające do portu, natomiast Lesica jest kawałek dalej w lesie i mierzy trzydzieści dziewięć metrów wysokości. Jeżeli zapytacie mieszkańca Mrzeżyna, gdzie jest najwyższa góra w Mrzeżynie, powie, że Marynarska. Całe pokolenia mieszkańców Mrzeżyna z Góry Marynarskiej zjeżdżały na sankach. Chwilowo nie możemy tego robić, bo przeszkadzają trochę barierki i promenada. Cieszymy się, że mamy promenadę, znajdziemy sobie nową górkę. Cześć. A, poczekaj, poczekaj. Momencik, jeszcze nie wyłączę. Dlaczego Marynarska? Dlatego, że na górce Marynarskiej, a w zasadzie zaraz za nią, przez wiele, wiele lat był y, punkt marynarki wojennej. Teraz cześć.